Dzień dobry, witam wszystkich na kolejnym spotkaniu przy imadle muchowym. Dzisiaj będą te cztery muszki, dwie takie typowo trochę jeziorowe, właściwie bardziej jeziorowe i dwie suche muchy, które możemy stosować praktycznie wszędzie. Więc zaczynamy. Pierwsza muszka to jest takie połączenie właściwie dwóch much, Booby i Blob. To są takie muszki dość ciekawe. Pierwsza z nich to jest muszka, która ma po prostu dobrze pływać. Ma mieć swoją wyporność. W związku z tym z przodu, z takiego wałeczka, z pianki, robimy takie niby oczy, ale właściwie to te oczy służą głównie do tego, żeby ta mucha pływała. Uciąłem sobie wałeczek z tej pianki. Jeżeli ktoś nie ma wałeczka z pianki, to można wziąć rurkę metalową, zaostrzyć jej krawędź, włożyć w wiertarkę i w bloku pianki wyciąć sobie taki wałeczek. Tutaj ja go obcinam na tak troszkę na okrągło, aczkolwiek nie zawsze on jest obcinany w tych muchach. Czasami zostaje zakończony płasko. Ale możemy go zrobić również na okrągło. Wtedy on przypomina takie dwie kulki. Najlepiej to robić nożyczkami właśnie wygiętymi w łuk, bo już mamy pewną krzywiznę. I teraz przykładam na środek i przewijamy na krzyż. O, mocno kilka razy, żeby to mocno siedziało. Ja tę muchę już prezentowałem na którymś z poprzednich spotkań. Mówiłem wówczas, że tutaj jest jeszcze tułów z czeniru najczęściej i ogonek z marabuta. I tą muchą w zamiarze osoby, która to wymyśliła, łowimy w ten sposób, o, ogonek będzie z marabucika, że stosujemy bardzo szybko tonącą linkę muchową, tak gdzieś w 7. stopniu tonięcia i I tak, zatapiamy to wszystko na dno. Takimi krótkimi, długimi pociągnięciami zatapiam tą muchę sobie do dna i potem zostawiam ją na pewien czas, żeby wypłynęła do góry, żeby podnosiła się. I najczęściej właśnie pstrągi atakują nie w momencie, gdy ona jest ściągana przez wędkarza, ale wtedy, gdy się unosi do góry. O, no to mi się trochę jeszcze kręci. Natomiast druga mucha to jest taka muszka, na którą łowi się dość podobnie, też często bardzo szybko tonącymi linkami. I po prostu wykonujemy taki ruch, że ściągamy wszystko do siebie i potem odpuszczamy. Ściągamy i odpuszczamy, ściągamy i odpuszczamy. Na takim dość dziwnym ruchem się wtedy przemieszcza w wodzie. No i bywa bardzo skuteczna. No, została wymyślona w Anglii, na angielskich jeziorach. Okazała się skuteczna w sumie na wszystkich wodach. Kolorystycznie te muchy są bardzo różnie robione. Dosłownie do wyboru, do kolorów w najrozmaitszych kolorach, w najrozmaitszych kombinacjach tych kolorów. O, i ta muszka jest zrobiona jako taka pojedyncza kulka jakby z takiego właśnie czenilu. Z Ice chenilu. Ice Extras. O, i to ma być taka kuleczka. Więc tutaj połączyłem tą kuleczkę z tymi pływającymi oczami i z <laughs> dwa w jednym w sumie. Powstała jedna muszka, którą prowadzimy w podobny sposób, jak już mówiłem, że też ściągając i popuszczając linkę. Bardzo często właśnie na szybko tonącej lince. No i łączy ona zalety obydwu tych muszek. Bo jedna jest tylko ta pomarańczowa kulka z ogonkiem albo bez, a druga muszka to jest z tymi oczami, no bez tego tułowia, ale z tym tułowiem myślę, znaczy na pewno się sprawdza, bo jest to mucha już też sprawdzona. O. Radzę tylko stosować przy tych muchach haki bezzadziorowe, bo gdy ta muszka się unosi do góry, Wypływa. Jak zrobimy przerwę w ściąganiu i ona będzie wypływała do góry, to wówczas najczęściej pstrągi je atakują i atakują na tyle agresywnie, że ta mucha bardzo często jest połknięta aż gdzieś w gardle, więc żeby nie uszkodzić ryby i żeby ją ładnie wypiąć, no to należy stosować haki bezzadziorowe. No i łowimy na dwie muchy. Dlaczego na dwie? Bo dwie muchy z dwoma piankami szybciej wypływają do góry niż z jedną. Mamy zrobioną muszkę. Druga to będzie taka stara, też angielska muszka. Muszę tu wyregulować. Bibio. Prosta muszka, która no jest zaliczana również do faworytek, jeśli chodzi o wędkowanie w jeziorach. Nie wiem, czy tu nie wziąłem za małego haczyka. To nie będzie ten haczyk. Damy tutaj troszkę większy haczyk. Mam tutaj taki FD. Wezmę sobie dziesiątkę. Tu jest czternastka. Też by można było na niej zrobić, ale dziesiątka mi się jakoś bardziej podoba do tej muszki. Mam. Jak zwykle pierwsza czynność. Owinięcie całego trzonka nicią wiodącą. To będzie taka czarna muszka. Czarny kolor to zawsze był skuteczny. O, obcinam. No i oczywiście trochę kleju na tułów, żeby to było mocniejsze. I teraz tak. Srebrny drut. No, mam dość gruby, ale może być. Można stosować troszeczkę cieńszy drut, albo nawet tylko żyłkę, żeby on wtedy nie jest tak bardzo widoczny na tej muszce. Ale ja chcę dodać taki lekki akcencik srebrny, żeby coś się tu błyszczało. Bierzemy czarny dubbing. O, troszeczkę tylko tego dubbingu czarnego. Skręcam go sobie na nitce. Robimy tył muchy. Teraz środek będzie czerwony. Więc ta mucha będzie miała taki jeden, taki w środku taki akcent jaskrawy. Normalnie robi się to z czerwonego dubbingu. Ja tu wziąłem taki UV, żeby podkreślić ten czerwony kolor. To ma być taki punkcik na środku muszki.
Bardzo często właśnie takie elementy drobne wstawione w muchę, kontrastujące z resztą, z całą tą muszką, że jest taki jakiś jeden punkt specjalny, jednak podnoszą atrakcyjność naszej przynęty. I przód będzie też z dubbingu czarnego, niedużo, bo tu już mi dużo miejsca nie zostało. O, nawiniemy dubbing czarny. Teraz będziemy mieć jeżynkę. Jeżynka jest z czarnego koguta. Ja sobie tutaj wziąłem genetyka, bo to mi bardzo ułatwi wykonanie tej jeżynki. I owijamy. Z przodu możemy sobie zrobić więcej ze dwa zwoje. I teraz po tułowiu nawijam palmerka. Tą muchę często stosuje się jako dropena, czyli łowiąc na dwie muchy. No w Anglii na przykład wolno na trzy, więc tam jest to jeszcze lepiej to widać. To tą muszkę umieszcza się na skoczku. I jeżeli przyciągam już cały zestaw blisko swojego stanowiska, czy blisko burty łodzi, z której często się łowi, to wyciągam wszystko na zewnątrz, ta mucha wychodzi nad powierzchnię i prowadzę ją tak, żeby ona tak skakała sobie po wodzie, żeby bruździła trochę po powierzchni wody. Taki ruch zwraca uwagę ryby i bardzo często brania są niekoniecznie na tą muchę, niekoniecznie na bibio, bo ta mucha się nazywa bibio, ale często na tą drugą muchę, która jest jeszcze pod wodą. Także jest to taka ciekawa strategia, dlatego na skoczka na jeziorze bardzo często właśnie na skoczku stosuje się takie muchy z palmerem, z dużą, bogatą jeżynką z koguta. Mamy zrobioną. Teraz następnie będziemy mieli muchę suchą. Będzie to znana mucha Klinkhamer. Tutaj jest takiej troszkę wersji, ten Klinkhamer troszkę innej niż klasyczna. Klinkhamer Specjal.
O. A i znowu oczywiście. W zamiarze ta mucha miała naśladować takiego wychodzącego spod wody chruścika, czyli pupę. Ale w zależności od tego, jak się wykona tą muszkę, jeżeli chcę zrobić, żeby to był chruścik, czyli wychodzący pupa, to daję grubszy, taki masywniejszy tułów. Natomiast ta muszka doskonale również naśladuje i inne owady, również jętki. I wtedy ten tułów robię troszeczkę cieńszy. A, coś mi wyskakuje ta lameta. Zrobimy sobie przewijkę z takiej błyszczącej, płaskiej lamety. To jest taka fajnie opalizująca Fine Mirage perłowy. Ma bardzo ciekawy odcień, bardzo ładnie się błyszczy. Lubię używać ten materiał również do streamerów. No i tułów sobie zrobimy z dubbingu, z królika, z królika, z królika. Weźmiemy taki jasno-zielony i nawijemy dubbing. Jak zwykle nitka, trochę kleju. Można tą muchę oczywiście robić w dużo mniejszej wersji, na dużo mniejszym haczyku. Wtedy imitacja będzie się nadawała również wtedy, gdy chruścik nie lata, ale latają na przykład drobniejsze jęteczki. O, i tu zrobimy właśnie taką imitację bardziej jętki niż chruścika. Ten tułów będzie dość cienki, troszeczkę się tu pogrubia. Zostawiam z przodu sporo miejsca. Tu mogę resztę dubbingu wyskubać sobie już. I zrobimy sobie przewijkę z tej lamety. Doda to naszej muszce trochę takiego błysku, blasku. O. A, nie jest ona tak bardzo widoczna, ale jednak mam nadzieję, że efekt będzie lepszy niż bez tej lamety. Skrzydełka będą z antronu albo z jakiegoś syntetyku. Ja je przywiązuję trochę inaczej niż w klasycznym Klinkhammerze. Przywiązuję je o w ten sposób, jako dwa oddzielne skrzydełka. Normalnie Klinkhammer ma te skrzydełka skupione w taki jeden kawałeczek, a ja sobie tutaj to chcę O. I zrobimy tu jeszcze dookoła, żeby one nie były takie bardzo roztapiżone. Mam zrobione. Teraz piórko na jeżynkę. Klinkhamer w zamiarze swoim, w oryginale, jest wykonany w wersji paraszuta. Natomiast ja tutaj... Odwinęło mi się coś. Ja tutaj wykonam tego paraszuta troszeczkę odmiennie, niż robi się go, niż się go normalnie robi. O. Teraz to piórko razem z tymi skrzydełkami sobie tu zawiążę od góry. I jako podstawa w Klinkhammerze idzie pawie pióro. Mam tutaj takiego pawia troszkę skromnego, z niezbyt dużymi bocznymi włoskami, więc przywiążę sobie dwa pióra. Będzie mi łatwiej mi to będzie wiązać. O. I owijamy sobie. Także ten przód będzie miał dużo ciemniejszy. Przewinę. Aż mi się tu to nie wyszło za ładnie. O, dobra. Przewinąłem do przodu, do uszka i cofam się z powrotem do skrzydełek. I tutaj ten pawia zakańczam. Jednymi dwoma obwiązaniami nici wiodącej. I jeżynkę normalnie nawijałbym dookoła tych skrzydełek, a ja ją będę nawijał tak w ósemkę. Nie jest to łatwe. O, na przemian. Mam tak jakby jedną jeżynkę trochę pod skosem i drugą jeżynkę też trochę pod skosem. O, jeżynka pod skosem, ale mi to spadło.
O, a znowu mi się ześlizgnęło. To by się przydała trzecia ręka. Ja robię czasami, że mam ramię. Chwytam to w taki specjalny chwytak od górnej części haka i wtedy jest wygodniej i łatwiej wykonać tego typu jeżynki. Zakończę normalnie. I teraz zawiążę tego paraszucika od góry nicią wiodącą. Resztę mogę wyciąć. I węzełek też wykonam, ale najpierw przytnę sobie skrzydełka. No tu jest dowolny wybór, można bardzo nisko przyciąć, że to taka dopiero wychodząca mucha. Można troszeczkę wyżej. Ja zrobię tak umiarkowanie. I węzeł zrobimy sobie na skrzydełkach. O. Teraz jak tam wpuścić klej? Normalnie jakbym chciał posmarować klejem, no to bym pobrudził prawdopodobnie jeżynkę, więc nanoszę klej na nitkę i ten klej mi się tam automatycznie razem z nitką do nasady skrzydełek dojdzie. No i będę mógł spokojnie łowić, że ta muszka będzie wytrzymała. Mamy paraszucika. Klinkhamer Specjal, taki troszkę inny niż normalnie. Dobrze. Ostatnia muszka też będzie muszką suchą. Hatching Elk. Taka trochę nietypowa, sucha muszka. Ona nie będzie zbyt dobrze pływać, ale będzie inna niż wszystkie. Takie, to będzie troszkę nietypową muszką. No, jak zwykle pierwsza czynność to jest zawiązanie trzonka nitką, klej na tułów. Klej na tułów jest. Lepiej. I teraz ogonek. Ogonek zrobię sobie z kilku promieni sierści łosia. Obcinam sam koniec. Tam dalsze części to jeszcze są do wykorzystania. Nie daję go takiego bardzo długiego. Ten ogonek będzie w tej muszce odgrywał dość istotną rolę, bo opierając się o wodę, poprawi pływalność tej muszki.
Przewijkę robię z takiego quillu, to się nazywa quill body. To jest taki dość ciekawy materiał opalizujący, taka perełka. A co ciekawsze, ten materiał pływa. Czyli jeżeli bym obciął kawałek tego materiału i wrzucił do szklanki z wodą, to on nie zatonie, będzie się unosił na powierzchni. Tułów wykonamy klasycznie w tej muszce z pióra, jak widać, czapelki takiej jasno-szarej. Weźmiemy kilka tych promieni, bo mam dość krótkie to piórko, więc żeby mi wystarczyło na cały tułów, to muszę wziąć sporo tych promieni. O. Ja nie będę go wzmacniał, chociaż weźmiemy sobie za koniec i nawijam czapelkę. Tu lepsza byłaby nitka też w kolorze tej czapli, czyli taka szara. Trochę mi brakło tej czapelki jednak, ale to nic się nie dzieje. Zawiążemy następny fragment. Ten tu wytniemy i dokończę. O, kawałek. To dosłownie dwa zwoje. O, wystarczy. Z przodu zostawiam sobie troszkę więcej miejsca. Czapelka to jest taki bardzo lubiany przez wędkarzy materiał na tułowie much. I tutaj przewinę go sobie w przeciwnym kierunku, żeby był bardziej widoczna, żeby była ta przewijka. Czyli taka ładna perłowa przewijeczka. O, dość gęsto. I zakończę. Skrzydełka. Skrzydełka będą takie szczątkowe i zrobię je sobie z malarda.
No, nie będę je zawiązywał jakoś tak super. To jeżeli robię je bardzo krótkie, to one tak czy tak mi się rozsypią, więc zrobię po prostu taki krótki, drobny pęczek z tego malardzika. Chodzi o to, że te piórka będą naśladowały nam takie dopiero wychodzącego owada, gdzie te skrzydełka dopiero są wystawione z case'u, czyli z pochewki tej muszki, znaczy z wylinki, przepraszam. Z wylinki. O, taki kawałek króciutki, ogonek. I teraz ta muszka, to jest takie nietypowe w suchych muszkach, będzie miała główkę trochę tak jak madler. Czyli, o, posypało mi się. Czyli z sierści sarny. Trochę za mało dałem tej sarenki. Zrobimy to jeszcze raz. Tu ta sarna z jednej strony robi pracę jako taka pogrubiona główka już jeszcze nimfy, ale z drugiej strony też będzie działała dobrze na to, żeby nam tam ta muszka jednak coś pływała. Sarna jest, to jest zimowa sarna i ona ma tą sierść tak jakby taką pustawą w środku. Jest bardzo lekka i przez to dobrze pływa. Ponieważ muszka nie ma ani jeżynki, ani piór CDC, więc tu ta pływalność jest dość istotna. No, w dzisiejszych czasach, jak są bardzo dobre płyny hydrofobowe, to w sumie te muchy pływają o wiele, wiele lepiej niż było to kiedyś, jak te płyny były takie dość, dość słabo impregnujące muszki. O. I wykonam sobie główkę. To można by się tu było pokusić o zostawienie części tych promieni i zrobienie z nich jakichś takich delikatnych nóżek. To by też pomogło w pływalności tej muszki. Tu się trzeba troszkę pobawić. No, haczyk trzeba oczywiście zastosować lekki, jeżeli chcemy, żeby to w ogóle pływało.
O, i mamy taką suchą muszkę, suchą muchę, jakby madlerek. Nie wiem, czy nie zgubiłem ostrości, ale niestety nie mam jak sprawdzić. Nie, chyba jest ostry. I to na dzisiaj byłoby wszystko. Dzisiaj tak troszeczkę krócej. Ostatnio było bardzo długo, bo godzinę. Dzisiaj to jest tak niecałe właściwie pół godziny. Dziękuję wszystkim oglądającym i do zobaczenia za tydzień przy następnym warsztacie.